Cześć, z tej strony Natalia Łysiak
i Maja Ormańska.
Witamy Was w kolejnym podcaście w naszym internetowym radiu Bugaj On Air.
Co roku na całym świecie odbywa się Maraton Pisania Listów. Największa globalna akcja Amnesty International poświęcona ochronie praw człowieka. Dziś jest z nami pani Agnieszka Skóra-Garbaciak.
Dzień dobry.
Która prowadzi lokalną edycję maratonu i od lat angażuje się w promowanie tego wydarzenia. Zanim przejdziemy do szczegółów organizacyjnych i osobistych doświadczeń, warto zacząć od podstaw. Czym właściwie jest Maraton Pisania Listów i na czym polega ta akcja?
Maraton Pisania Listów jest to akcja ogólnoświatowa, jak już wspomniałyście. Jest to wspólne pisanie listów w obronie osób, które zostały niesłusznie osądzone bądź w ogóle nie miały uczciwego procesu, w obronie tak zwanych więźniów sumienia, czyli nazwijmy rzecz po imieniu więźniów politycznych, ale także piszemy w sprawie osób, którym chcemy po prostu poprawić los, bo w ich państwach władza nieodpowiednio zajmuje się swoimi obywatelami.
Teraz chcieliśmy zapytać, skąd wziął się pomysł i chęć zaangażowania w prowadzenie maratonu pisania listów i czy był jakiś szczególny moment, który Panią do tego zainspirował?
Tak, w 2015 roku całkiem przypadkowo w mediach społecznościowych znalazłam ogłoszenie, że zachęcani są nauczyciele ze szkół średnich do wzięcia udziału w projekcie Amnesty International Wszyscy ludzie rodzą się wolni i równi. Tak mnie to zainteresowało, że zgłosiłam się do tego projektu i w Warszawie po wielokrotnych szkoleniach, spotkaniach właśnie stworzyliśmy podręcznik i poradnik dla nauczycieli, jak rozpowszechniać prawa człowieka i ich obronę, ale nie tylko. I wtedy właśnie zrodziła się we mnie myśl i tam poznałam też ludzi, którzy już od 2001 roku angażują się w maratony pisania listów w swoich miejscowościach. No i od tego się wszystko zaczęło. Po raz pierwszy pisaliśmy listy w drugim liceum w 2015 roku, w grudniu, a równocześnie rozpoczęłam też organizować maraton, tak zwany otwarty maraton pisania listów dla mieszkańców Radomska i całego regionu. No i także od 10 lat angażujemy się w obronę praw człowieka.
A czy mogłaby nam Pani opowiedzieć tak dokładniej, jak wygląda cały ten maraton, jakby całe to organizowanie u nas w szkole?
Jest to niezbyt skomplikowana rzecz. Piszemy listy na godzinach wychowawczych. Ważny jest termin, ponieważ musi być to wydarzenie, które odbywa się w okolicach 10 grudnia co roku, ponieważ 10 grudnia jest to Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka. I przez okres kilku dni, przez tydzień, my już zaczęliśmy w tym tygodniu, w zasadzie do 9 grudnia będziemy pisać listy. Co to znaczy pisać listy? To znaczy siadamy na godzinach wychowawczych, osoby, które są zainteresowane pomocą innemu człowiekowi, piszą list, w zasadzie mają też możliwość jego przepisania. Są to dwie wersje językowe, w języku polskim możemy napisać list lub w języku angielskim. Listy piszemy najczęściej do przedstawicieli rządów krajów, w których osoby są represjonowane. Listy się pisze bardzo pokojowo, w sposób proszący, nakłaniający władze do przyjrzenia się sytuacji ponownie danej osoby bądź do zmiany jakby sytuacji życiowej tej osoby. Przepisujemy list. Osoby niepełnoletnie przynoszą zgody od rodziców, bo to jest bardzo ważne. Osoby pełnoletnie podejmują same decyzje. Ja zbieram te wszystkie listy i wysyłam je właśnie do ambasad. Ambasady znajdują się w większości w Polsce, ale tak jak w tym roku na przykład mamy najbliższą ambasadę Ekwadoru w Wiedniu bodajże, a Mjanmy w Berlinie, bądź odwrotnie.
A jakie reakcje lub zmiany zauważyła Pani wśród uczestników? Czy udział w maratonie faktycznie wpływa na ich wrażliwość społeczną lub postrzeganie praw człowieka?
Jeśli ktoś pisze pierwszy raz list, zawsze zadaje sobie pytanie, co mój list może zmienić. Czy on faktycznie może komuś pomóc? Ale jeżeli sobie tak usiądziemy i uzmysłowimy, że takich listów pisane są miliony i że my możemy tym swoim podpisem, swoim protestem pomóc osobie i naprawdę jesteśmy sprawczy, a od 30 do 40% przypadków od 2001 roku zmieniło i poprawiło swój los, przypadków osób, tak, tych właśnie w obronie których pisaliśmy, daje to uczniom i uczennicom naprawdę szerokie pole do działania i muszę powiedzieć, że wracają do mnie po roku, po kilku latach właśnie na ten otwarty maraton pisania listów i mówią, że była to jedna z niewielu akcji, które nie dość, że są w dużych miastach też przeprowadzane na uniwersytetach czy politechnikach, to jeszcze jest o nich głośno za granicą. Amnesty International wszyscy znają i naprawdę czujemy się sprawczy.
I wiemy, że faktycznie mogliśmy komuś pomóc. Więc tak, to ma sens i tak uczniowie doceniają to, że mogli wziąć udział w takiej akcji.
A co jest najtrudniejsze w przygotowaniu takiego wydarzenia i w ogóle prowadzeniu całego tego przedsięwzięcia, a co daje największą satysfakcję?
Może odpowiem na to drugie pytanie. Największą satysfakcją jest to, że wracają do mnie osoby i piszą ze mną listy, które robią to już od lat. Mam taką absolwentkę, która pisze chyba od 8 lat ze mną właśnie już listy, a teraz zaangażowała w to też swoją młodszą siostrę i już napisały 100 listów same we dwie, więc są to naprawdę takie miłe chwile, jak spotykam absolwentów co roku na maratonie pisania listów. Co jest najtrudniejsze? Najtrudniejsze jest zachęcić osoby, które piszą po raz pierwszy. Dlatego, że się boją, że myślą właśnie, że to jest jakaś niepotrzebna akcja, zbędna, że to nic nikomu nie da, a w ogóle to po co pisać list w języku polskim, jak go ktoś z Ekwadoru nie przeczyta. Ja wyjaśniam te wszystkie wątpliwości, próbuję je rozwiać. Organizacyjnie no, naprawdę trzeba te listy później po zebraniu wszystkich przejrzeć, posortować. Trzeba je wysłać, zawieźć na pocztę, nadać. To bardzo długo trwa, sporo czasu zajmuje, ale zawsze mam osoby chętne do pomocy i udaje nam się to zrobić sprawnie i szybko.
Jak Pani zdaniem zmieni się wpływ maratonu na przestrzeni lat, szczególnie w czasach mediów społecznościowych i szybkiego obiegu informacji?
Na pewno się zmieni. Myślę, że media społecznościowe dają większe szanse maratonowi. Już od kilku lat jest możliwość nie tylko napisania listu odręcznie, ale także podpisywania petycji. I te petycje na pewno mają też wpływ na działania władz czy rządów danego państwa, więc maraton się na pewno zmieni i przeniesie bardziej do mediów społecznościowych. Ale mimo wszystko atmosfera, w jakiej się pisze maraton, te rozmowy wspominające byłych nauczycieli czy obecnych, protest songi, które też wspólnie słuchamy, to wszystko ma swój urok i to zachęca też do tego, żeby spotykać się z innymi ludźmi i spędzać z nimi czas, pomagając też innym. Więc nie odsuwajmy tej klasycznej wersji maratonu z przepisywaniem listów do lamusa.
Wspominała Pani o otwartym maratonie pisania listów, ale jak on tak właściwie wygląda i gdzie można się zgłosić, żeby pisać te listy?
Otwarty maraton pisania listów w Radomsku odbędzie się w tym roku po raz 10, czyli mamy mały jubileusz. Będziemy pisać listy 6 grudnia w siedzibie Gazety Radomszczańskiej od godziny 14 do godziny 18. Zapraszam Państwa serdecznie, wszystkich mieszkańców Radomska, ale nie tylko, bo całego regionu, nawet spoza naszego powiatu również. Możecie Państwo napisać listy, bo wzory są na stronie wydarzenia w internecie, w stronie facebookowej. Możecie napisać listy w domu i przywieźć właśnie w tym terminie, czyli 6 grudnia do redakcji. Ale gorąco też zapraszam na wspólne pisanie. Siadamy sobie w miłej atmosferze przy kawce, herbatce, ciasteczkach, przepisujemy listy bądź piszemy sami i czujemy, że jesteśmy sprawczy. Jest to wydarzenie, które już wpisało się jakby w taką tradycję miejską. Także serdecznie zapraszamy.
Bardzo dziękujemy Pani za rozmowę, za podzielenie się doświadczeniami oraz za ogrom pracy, jaką wkłada Pani w organizację Maratonu Pisania Listów. I właśnie to dzięki takim osobom jak Pani ta akcja wciąż rośnie w siłę i inspiruje kolejne osoby do działania. Serdecznie zapraszamy wszystkich do udziału w maratonie, do wspólnego pisania i realnego wpływania na ilość osób, których prawa zostały naruszone. Każdy list ma znaczenie, a razem możemy zrobić wiele.